Dobra, niech przestanie wiać, bo my chcemy podsumowanie. Dzięki. Ja wyglądam, jakbym przestało wiać. Witajcie, nazywam się Gosia Prus i z tego miejsca, czyli na Karowej, zrobimy dzisiaj podsumowanie mojego startu w warszawskim rajdzie Barbórka. Pamiętam, jak przychodziłam tam i tu, i wszędzie i oglądałam ten rajd i zawsze marzyłam o tym, żeby z tym wystartować. Udało się. Największym zaskoczeniem dla mnie w trakcie rajdu była, myślę, że ilość kibiców na odcinkach. Jak nagle na tej pierwszej beczce dostałam masą fleszy po oczach, no to było to dla mnie rzeczywiście zaskoczenie i coś zupełnie nowego. Musiałam mieć czasem z tyłu głowy, że jak przepałuję jakieś hamowanie, no to tam ci ludzie stoją. Wszystko działo się bardzo szybko. Z odcinka na odcinek mieliśmy dość mało czasu, dojeżdżaliśmy, trzeba było znowu od razu jechać. Nie wiedziałam, co się wydarzy, nie wiedziałam, jak ta opona przytrzyma, nie miałam też wcześniej okazji ani możliwości żadnej jeździć na sportowych oponach, bo jednak w rallycrossie mamy tylko jedną oponę dostępną. Ciężko mi też było zaufać tej oponie. Wyjeżdżając na odcinek pierwszy, czyli na Pruszków, śnieg zaczął sypać, więc wyjechałam na naprawdę mokre warunki. Był to odcinek mój pierwszy, także największe emocje, najbardziej na to czekałam i tak naprawdę to już chciałam mieć to za sobą. Stoję na starcie, już widzę, że jest odliczanie tych sekund i mój tata za całą procedurą startową, który tak macha i macha. I ja mówię, nie, no nie spojrzę na niego, nie spojrzę. Potem się na mnie obraził, że mnie odmachałam, a ja cała zestresowana, nie wiedziałam, co się dzieje, tylko puściłam ten resztę, pojechaliśmy. Kibice, którzy byli na miejscu, pytali się, Gosia, co się stało, że ten twój pilot tak chwilę przed startem wyskoczył z samochodu i gdzieś pobiegł? Interkom nam przestał działać, więc Piotr Ruciński miał sprint przez płotki w poszukiwaniu baterii w Żabce. Udało się odzyskać tą łączność. Dojechaliśmy całkiem sprawnie. Odcinek Słomczyn był dla mnie najprzyjemniejszy, najbardziej znany. To była długa sobota, ale zaczęliśmy ją dobrze. Kolejny odcinek Służewiec, tor wyścigów konnych. Dużo takich ciasnych sekwencji, jak na Lancera, który był dość długi. Czasem to było ciężkie dla mnie do wykonania, ale znowu samochód dojechał w całości. Żadnego głupiego błędu nie zrobiłam. Ostatni mój odcinek, czyli Bemowo. Nie byłam przygotowana na to, że już mam jechać. Pilot do mnie zadzwonił, więc ja sprintem biegłam do tego auta, że to już. Przez całą trasę jeszcze nadal sapałam po tych 200 metrach sprintu. Także na pewno na następny rok się bardziej przygotuję, żeby w razie czego przy takich sytuacjach mieć lepszą kondycję, no bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Po samym rajdzie, jak to wszystko ze mnie zeszło, emocje opadły, no to miałam sobie dużo takiej motywacji wewnętrznej, że no kurde, zrobiłaś to. Bardzo dziękuję za każde słowo wsparcia, za każde hasło powodzenia i za wszystkie osoby, które kibicowały na miejscu w trakcie rajdu. Start uważam generalnie za udany. Było naprawdę dobrze, jak na totalny debiut. Mam nadzieję, że to początek mojej rajdowej kariery i że będę mogła jeszcze wystartować z mniejszą ilością niepowodzeń, które i tak zostały pięknie zatuszowane. Mam nadzieję też, że uda mi się ukończyć cały sezon rallycrossu, bo to będzie dla mnie główny cel. Jeżeli chodzi o rajdy, no to wszystko zależy od tego, jak mi się uda z kilkoma firmami porozumieć, czy też dogadać, jeżeli chodzi o współpracę. W tym miejscu też pragnę podziękować wszystkim partnerom, sponsorom, którzy byli zaangażowani w mój start. Dziękuję firmie Ecotech, Rury Stalowe, dziękuję firmie Wyjątkowy Prezent, dziękuję również firmie Head to Head, czyli firmie, w której pracuję na stałe. Dziękuję też oczywiście firmie VACAT Motorsport, która zajmowała się całą obsługą samochodu w trakcie, jak i przed rajdem. No i oczywiście Igorowi, który jest właścicielem Lancera, za udostępnienie tak topowego pojazdu. Dajcie znać, czy taka forma podsumowań startów Wam się podoba. Czy gadałam za dużo? Bo może tak, może nie, nie wiem. Zapraszam do śledzenia. Ale ładna esa. No. Zapraszam do śledzenia. Na pewno będziemy dalej kontynuować większą ilość działań w social mediach. Ruszamy też z TikTokiem, tam też będę starała się wrzucać takie rzeczy troszkę od kuchni. Planujemy też zrobienie vlogów z zawodów, żeby pokazać, jak wygląda startowanie w rallycrossie. Może Was to zachęci, może ktoś stwierdzi, że też by chciał. Także zapraszam i do zobaczenia.